Najbardziej nawiedzone miejsca na Śląsku. W nocy słychać tu przerażające jęki, cichy płacz, krzyki. Oglądasz ten film jedynie na własne ryzyko. Na Śląsku są pewne miejsca, do których lepiej nie wchodzić, bo są nawiedzone. Tak przynajmniej twierdzą mieszkańcy. Oto lista 7 najbardziej przerażających miejsc. Nawiedzony bunkier satanistów w Rudzie Śląskiej. To miejsce mrozi krew w żyłach. O nawiedzonym bunkrze w Rudzie Śląskiej i jego historii pamiętają wszyscy. Miało tu miejsce makabryczne morderstwo. Wydarzenie wstrząsnęło całą Polską. A do zdarzenia doszło w roku 1999. Czworo przyjaciół z Rudy Śląskiej Halemby: Karina, Kamil, Tomasz i Robert. Są młodzi, świat stoi przed nimi otworem. Wiele ich łączy. Spędzają razem czas, mają wspólne zainteresowania. Fascynuje ich szatan. Mają satanistyczne rytuały, które czasem odprawiają. Najczęściej w bunkrze numer 44 w Rudzkiej Halembie. Jest oddalony od domów, drogi, dobrze ukryty. W nocy z 2 na 3 marca 1999 roku Kamil i Karina nie mają pojęcia, że to ich ostatnia wizyta w bunkrze i nie wyjdą z niego żywi. Doszło wówczas do zbrodni. Karina i Kamil wchodzą do bunkra. Oprawcy czytają formuły rytualne po łacinie. Ich ofiary klękają wewnątrz pentagramu. Głowy mają pochylone. Nie wiedzą, że czeka ich śmierć. Śmierć, którą Robert i Tomasz planowali dla nich od około pół roku. Kupili w tym celu noże na kształt średniowiecznych sztyletów. Dlaczego akurat Karina i Kamil? Robert oraz Tomasz chcieli złożyć szatanowi ofiarę z dziewczyny i chłopaka. 18-letniego Kamila wybrali od razu. Dziewczyną zaś złożoną w ofierze pierwotnie miała być Ania, wówczas dziewczyna Tomka. Była z nim w ciąży. Tomasz zaś nie chciał, by ktoś obcy wychowywał jego dziecko. Robert i Tomasz malują wewnątrz bunkra odwrócony krzyż oraz 3 litery F. F to szósta litera alfabetu łacińskiego, a w Apokalipsie świętego Jana oznacza liczbę bestii 666. Na ścianach bunkra krwawą czerwienią znaczą także krzyż Konfucjusza i symbole bóstwa Amon-Ra. A potem bestialsko mordują Karinę i Kamila, zadając im ciosy nożem. Życie w bunkrze miał dziewczynie odebrać Robert. Chłopak jednak nie wytrzymał. Wtedy oprawcy dowiedzieli się właśnie, że do Rudy Śląskiej z Londynu wraca 19-letnia Karina.
Dziewczyna kochała się w Tomku, pisała do niego listy miłosne, ale zauroczony nią był Robert. To on właśnie w nocy z 2 na 3 marca stał z uniesionym nożem nad 18-letnim wówczas Kamilem. Karinę miał zabić Tomasz. Dziewczyna broniła się, błagała o pomoc Roberta. Karina zginęła od ciosów nożem w głowę, w brzuch i w klatkę piersiową. Kamilowi zadano 8 uderzeń w plecy i w głowę. Oskarżeni Robert i Tomasz podczas rozpraw nie wytrzymali. Oboje przyznali się do winy. I do tego, że dokończeniem satanistycznego rytuału miało być samobójstwo. Na to jednak i Robertowi, i Tomaszowi nie wystarczyło odwagi. Kolejnym budynkiem na liście jest Hubertus, budynek dawnej restauracji w Dąbrowie Górniczej. Mieszkańcy twierdzą, że widzą w budynku białą postać, którą można zaobserwować w jego oknach. Cechą charakterystyczną rzekomej zjawy jest to, że zawsze pojawia się późną wiosną i latem, tuż przed wschodem słońca. Informacji o budynku jest niewiele. W encyklopedii Dąbrowy Górniczej można jedynie przeczytać, że budynek powstał z inicjatywy spółki francusko-włoskiej i pełnił funkcje mieszkaniowe dla pracowników zakładu. Podczas pobytu w Dąbrowie Górniczej przebywać miała w nim podobno Maria Konopnicka. Później Hubertus stanowił własność prywatną. W czasie przebudowy miasta w latach 70. miał zostać wyburzony. Ostatecznie jednak urządzono w nim restaurację. Dziś obiekt jest zamknięty, chociaż z zewnątrz prezentuje się nie najgorzej. Obraz ten niszczą krzaki i kilkumetrowe już samosiejki, które rozpanoszyły się wokół zajazdu. Mieszkańcy pobliskiego osiedla uważają, że Hubertus stoi w złym miejscu. To dziwne, że taki obiekt stoi pusty. On chyba po prostu przeszkadza, uważają. Dlaczego w Hubertusie nic się nie dzieje? To albo ekonomia, albo duchy, uważają mieszkańcy. Jak dodają, swego czasu mówiło się, że w środku budynku straszy. Kolejnym budynkiem na liście jest nawiedzony dworek w Miasteczku Śląskim. Z dworkiem wiąże się miejscowa legenda. Głosi, że ponad 150 lat temu do Miasteczka Śląskiego sprowadził się nauczyciel Michael Rubin, który miał syna Ryszarda. Jego potomek od najmłodszych lat chciał zostać w przyszłości lekarzem. Swoje marzenie spełnił. Bogaty lekarz przy ulicy Dębina był właścicielem małego dworku, który do dzisiaj w mieście stoi. Mieszkał w nim z żoną Klarą, która była od niego młodsza o 20 lat. Jako ciekawostkę można dodać, że było to pierwsze dziecko, jakie w swojej zawodowej karierze odbierał właśnie Rubin. Mieli oni dwójkę dzieci, Elżbietę i Lotara. Córka niestety zmarła bardzo szybko, mając zaledwie 2 latka. Po jej śmierci Klara znienawidziła najmłodszych. Parę lat później na tamten świat zawędrował także Ryszard, a ich syn poszedł do wojska i do domu już nie wrócił.
W dworku następnie stworzono przedszkole. Spowodowało to, że Klara jeszcze bardziej stroniła od dzieci. To wszystko ją załamało, wpadła w depresję, a w 1949 zmarła. Od tamtego momentu zaczęły się dziać tutaj dziwne rzeczy. Ma ona nawiedzać to miejsce i straszyć mieszkańców razem ze swoim kompanem, bezgłowym handlarzem solą, który wprowadził się do dworku po jej śmierci. Od 50 lat w tym budynku, gdzie w przeszłości uczyły się niemieckie dzieci, znajduje się przedszkole. Maluchy z przedszkola numer 1 lubią natomiast słuchać historii o duchach. Kolejnym budynkiem jest nawiedzony dom w Sosnowcu w dzielnicy Zagórze. Wyobraźcie sobie, noc, przerażające jęki, cichy płacz. To miejsce budzi prawdziwą grozę wśród mieszkańców Sosnowca. Wszyscy omijają je z daleka. Budynek ten znajduje się w dzielnicy Zagórze, a został wybudowany z kamienia wapiennego. Następnym miejscem na naszej liście są piwnice w Świętochłowicach. W 2020 roku youtuberka Margo na swoim kanale O Wszystkim i Niczym opublikowała w styczniu oraz w lutym dwa materiały, w których poszukuje duchów w Świętochłowicach. Prawdopodobnie osiedle w centrum niedaleko ośrodka pomocy społecznej.
Czy to ty podchodzisz teraz do urządzenia?
Na wideo wyraźnie widać, że faktycznie w piwnicach nie jest sama.
Okej.
Kolejne miejsce na naszej liście. Kamienica w Katowicach, w której mieszkał władca much. Ten budynek w Katowicach przeraża wszystkich. Mieszkał w nim Bogdan Arnold z Katowic, który zyskał sławę jako władca much. Ma na swoim sumieniu życie co najmniej 5 kobiet. Kiedy je zabijał, dzielnie walczyły. Dusił je i uderzał młotkiem, drapały go i biły, ale w końcu przegrywały. Arnoldowi bardzo podobało się zabijanie w domowym zaciszu przy ulicy Dąbrowskiego. Pierwszą z kobiet zabił tutaj 55 lat temu. Udowodniono mu 4 podobne zabójstwa. On sam twierdził, że ofiar było o wiele więcej. Kiedy na procesie sędzia pytał, ile właściwie, Arnold odpowiedział, czy to ważne ile, 8 czy 16, i tak będę wisiał. Charakterystyczne dla Arnolda było to, że nie wiedział, jak pozbyć się ciał. Opowiadał, że miał z tym mnóstwo problemów. Rąbał ciała na kawałki, część rozgotował, część trzymał w szafkach, kawałki próbował spalić, rozpuścić w chlorku, wyrzucić na śmietnik, czasem karmić bezdomne koty. Resztę szczątek poupychał gdzie się dało. Niestety dla niego, latem 1967 roku muchy i smród stały się nie do wytrzymania. Znajomi nie dziwili się, że młody mężczyzna mieszka sam w prowizorycznym mieszkanku na poddaszu przerobionym z pralni. No cóż, życie. Mówił, że się rozwiódł, żona wszystko mu zabrała, więc wprowadził się tam, gdzie mógł. Sąsiedzi nawet cieszyli się, że zamieszkał obok nie jakiś menel, ale ktoś niekarany, pracujący, a że wieczorem wraca z pobliskich lokali, troszkę podcięty i nie sam, to jego prawo. Ile kobiet z jego mieszkania wchodzi, a ile wychodzi, nikt przecież nie liczył.
Na procesie mówił, że kobiety poznane nocą w barach przy wódce tym właśnie go denerwowały, że też chciały pieniędzy za miłość. To mu przypominało, jakie wyrachowane bez serca są kobiety. I ręce same zaciskały mu się na pętli, torturował je i dusił, zapominając, że to się dzieje w jego własnym domu. Zostawał więc z ciałami, a to, proszę sądu, kilogramy mięsa. W kamienicy zaczęło dziwnie śmierdzieć. Sąsiadce z dołu spadały z rur kanalizacyjnych białe robaki. Administracja wzdychała, że rury stare. Pan Arnold natomiast uprzejmie swoim melodyjnym głosem przeprosił, że zapomniał i zostawił w zlewie mięso. Zgniło niestety, ale już wysprzątał. Na to jednak nie wyglądało. Sąsiedzi tłumaczyli sobie stałe wyłażenie robactwa spod jego drzwi faktem, że pan Boguś jest samotny, na gotowaniu się zna, ale nie ma lodówki i oto efekt. Ale lokatorzy z kamienicy naprzeciwko zgłosili sprawę milicji. Dostrzegli, że okna na poddaszu oblepione są muchami i że to, co mieli za brudną firankę, jest żywe. Przyjechała milicja i straż pożarna, a tego, co zobaczyła, nigdy nie zapomni. Pod parapetem leżały ludzkie zwłoki, w łazience w skrzyni obitej cynkową blachą rozkładało się kilka ciał. Funkcjonariusze nie mogli określić ani płci, ani liczby zwłok, na których kłębiły się tysiące larw. Sprawca zapakował kawałek ludzkiej nogi w gazetę, nie zdążył jednak pakunku wynieść. W marcu 1968 roku zapadł wyrok sądu. Kara śmierci. W grudniu tego samego roku wyrok wykonano. Przechodzimy do kolejnego budynku. Nawiedzony dom w Myszkowie. Mówią, że to najbardziej nawiedzony dom w całym regionie. Jak wygląda? Powybijane okna, spróchniałe meble, deski porozrzucane po całym mieszkaniu, zapach stęchlizny oraz budynek skąpany w gęstym bluszczu. W sieci krążą już na jego temat różne legendy, m.in. o tym, że mieszka w nim ktoś nie z tego świata. Panowie z grupy Mystery Hunters postanowili to sprawdzić. Co zastali w środku? Przekonajmy się. Według opowieści ludzi dom został wybudowany 40 lat temu przez dwóch samotnych braci, Zygmunta i Jerzego. Starzy kawalerowie byli opanowani manią fantastyki i ufologii. W środku budynku przeprowadzali seansy spirytystyczne, próbowali nawiązać kontakt z obcymi cywilizacjami. Próby zakończyły się niepowodzeniem, a dla samych braci miały tragiczne skutki. Obaj trafili do szpitala psychiatrycznego. Podobno jeden z nich nadal tam przebywa, drugiemu udało się uciec, jednak jedynie po to, by popełnić w swoim domu samobójstwo.
Podobno ludzie widzieli tutaj zjawy czy tajemniczą postać polerującą powybijane szyby. A co na ten temat mówi ekipa Mystery Hunters? Legenda związana z domem w Myszkowie jest powszechnie znana. W internecie krąży kilka relacji świadków, którzy twierdzą, że w tym domu straszy, a lokalni mieszkańcy boją się do niego zbliżać o zmroku. Jako grupa pasjonatów jeździmy w takie miejsca i za pomocą sprzętu do badań zjawisk paranormalnych sprawdzamy, czy domy te faktycznie coś nawiedza, czy są to tylko miejskie legendy, mówi Piotr, członek grupy. Podczas nocy w nawiedzonym domu w Myszkowie kamera zarejestrowała dziwnie przelatujące obiekty w korytarzu na klatce schodowej, a czujnik ruchu REMPOD wykazywał wahania wskazujące na pojawienie się nietypowych zjawisk, tłumaczy Radek, członek grupy.